Kosztujemy alkohol.
Balinka. Cheers.
Tutaj.
Let's balinka.
Wracam po czasie, adwokacik, czyli z grubej rury. Tutaj u mnie już pierwsze mordy, mynio i kaper. Jesteśmy u mnie dzisiaj sobie na spokojnie, tutaj siedzimy, jak widać drineczek jakiś taki spokojny.
Pijemy kole.
No a co, jutro ruszamy do Budapesztu, także bądźcie z nami, bo będzie fajny wypad. Pozdro. O, jest, są. O, mordeczki po nas przyjechały.
Adwokacika są?
Jędkur, Morelzi i nasi nowi menadżerowie. <laughs>
Fuck i kozak.
Tak. Jesteśmy w zajebistym mieście, czyli u mnie w domu.
O, prawie taką samą, nie? Jeszcze, ale tu ten, nie ściągamy metek, bo lokujemy Zarę.
A to koszuleczki.
Ale identyczne są jak
Lokujemy Zarę?
Tak, bo to ten
wtedy chyba, nie?
To jest nasz busik i ogólnie ruszamy nim.
sam model tylko się rozmiar.
Zaraz będzie zajebiście. Prywatny bus adwokacika.
Szkoda, że nie mamy logo.
Ta, właśnie loga brakuje tylko.
No, bez kitu.
Dobra, zbieramy się i lecimy. Sobie busikiem zatankowaliśmy. <laughs> Długa podróż przed nami. O, schował. <laughs> Schował wariacik. Co tam, Kacper, jak podróż tutaj? Busik, opowiedz coś.
Fajnie.
Fajnie?
Tyle ci mogę powiedzieć. Nie no, jest przyjemna ekipa, jedziemy sobie.
Dopiero wyjeżdżamy z Rybnika, czyli pięć około i pół godziny przed nami. Dotarliśmy do Budapesztu. Cześć Morel, wyspany po podróży?
Pospałem sobie troszkę, jest dobrze.
To Morel nie spał całą noc dzisiaj, więc no może mieć ciężki dzień.
O Boże, youtuber.
Jest youtuber nasz. Nasza gwiazdeczka.
Nowy, nie? Wiadomo.
Trasher.
Teraz zamknij łeb.
Bez tego nie będzie wygrania pieniążków, więc muszę wam to kurwa wręczyć. Tylko do piątku, także wiecie, musicie przegrać w czwartek.
No dobra, to spoko, załatwimy. W sensie i tak byśmy na nie wygrali. <laughs> Ustawiamy S S D-ki. Pan Jędrula tutaj trenował. Dobrze, dobrze się gra Jędrula?
Zajebiście.
Jak kaper tutaj, sprzęt, warunki?
Spoko.
Tak, wszystko działa?
Ta, sporo F P S-ów jest git.
Tak, ustawiliśmy S S D na turniej już i wracamy teraz do hotelu. Media Day i te sprawy. Ciężki dzień. Jedziemy właśnie do hotelu. W hotelu będziemy mieli teraz Media Day, zjemy coś.
I masaż.
Może pogramy i odpoczynek, jutro dzień wolny. O, od razu naprawiłem. Teraz widać mordę twoją brzydką.
<laughs>
No i co, mamy tutaj gumy Orbit. Gdzie masz pumę? To jest puma.
Tutaj, proszę.
Kaper się nie rozstał jeszcze sago, jak widać.
No, jeszcze w, serdu w serduszku Łomża?
A gdzie Łomża jakaś? A pewnie już w wątrobie, nie?
No już? Tak, wątrobie tutaj Orbit, proszę bardzo.
No tak, już widzieliśmy, widzieliśmy.
O.
O, gość tylko sklep z alkoholem.
Ta.
Mynio już,
Ale?
To są takie, że na szybach jest w chuj, tak wyjebane alkohol i to...
już wyczaił, nie? Że dużo alkoholi jest? This Budapest is uh, amazing.
Nice Englishman.
Gość nagrywa pi
Thank you.
Oh.
pizzę hat Starbucksa i...
Nie. No co mam ci nagrywać całą mordę?
No, na pewno jest piękniejszy niż ten Budapeszt.
<laughs> Tylko, że, tylko, że widzów bym nie miał, kurwa.
Oho,
Okay, czyli hotel mamy praktycznie w samym centrum, więc zapowiada się wow.
zapowiada się wow.
Znaczy nie, nie chciałem tego określić słowami, jakie wyraża moja, moja głowa, ale jesteśmy w zajebistym miejscu. Fajnie, bo się do...
Gość vlogi kurwa nagrałem, chce mieć dwa miliony subskrypcji, a się wypowiedzieć nie umie kurwa. No, zaraz, zaraz zostanie w łeb ten młody kurwa.
Nie no, będzie gdzieś świętować zwycięstwo, tak?
No tak, o to tu chodzi.
Teraz się zejść tam.
Ty, ja będę youtuberem bez kitu.
Mówię, że coś się tu...
Elo, dotarliśmy na Media Day. Koszuleczkę, pokaż koszulkę, zaprezentuj.
Oficjalna koszuleczka zawodnika adwokacik.
Tak, oficjalna, piękna. No co, będziemy mieli zdjęcia zaraz, nawet nie mieliśmy okazji jeszcze walizek włożyć do pokoju.
Zajebiście.
Więc jesteśmy trochę zmęczeni. Nie pozwolili nam się umyć. Ani, za, ani załatwić spraw fizjologicznych. Adwokacik T V cztery w nawiasie nie pozwoli nam się umyć. Zobacz. Ekipa już tutaj gotowa, koszuleczki założone.
Piękne, piękne.
A weź mnie nagraj też, żebym był na kamerze chociaż chwilę, nie?
Tak. A już się nagrywa?
Tak, ładne tutaj Grzegorz Szpero Dziamałek, jak widać. Koszuleczka.
Obróć się.
Elegancko, obróć się.
Zbieramy zamówienia za niedługo.
No, no, no.
Tutaj jeszcze raz.
They are ready.
O. Ale nie, na to nie zamawiamy, tylko na to.
Super, super.
Chyba na takim poziomie, takim, dziesięć na dziesięć.
O, nawet, nawet nasz menadżer nowy ma koszulkę ładną.
E, dzień dobry.
Znaczy trener w sumie, nie wiem, czy to jest teraz trener... Czy...
Ja już jestem wpisany wszędzie, nie?
No.
I kierowca jeszcze do tego.
Tak. I do tego brat Kura, to najgorsze w sumie z tego wszystkiego.
Po rodzinie, nie?
Tak. Kobiety się malują. Kacperek tutaj malowany widać. I drugi model. It's model.
Yeah, yeah. Kto jest can get drinks? Kurwa. A mamy gwiazdy. Wszyscy się zatrzymują. O. Będzie na vlogu jak szpero nagrywa.
Poczekaj jeszcze raz.
Będzie na vlogu jak szpero nagrywa.
Kurwa, czekaj, bo ktoś mi napisał. Dobra, teraz.
Będzie na vlogu jak szpero nagrywa. Kurwa, to ładnie nagrywa niż, niż ten, niż ten aparat.
Tak, mamy... No, media day mamy. Yeah. Jeszcze nie wiem, co tu jest do końca, ale będziemy tu jeść. Yy, węgierskie jakieś potrawki tradycyjne. Fajny media day.
Yeah, and another side it's uh, free storage.
Hello, my name is Grzegorz Szpero-Dziamałek. I am from Team Adwokacik, sniper, leader, sometimes coach and manager.
Thank you, thank you.
Next victim.
Cooked uh, pork meat. Uh, this is uh, goulash soup. And this is cabbage as well. These are called the kürtőskalács. It's uh, really tasty, like sugary.
Pierwszy posiłek w całym dniu.
Dobre?
Prawdziwe węgierskie jedzenie. Mamy tutaj do wyboru. Testujemy. Dobra.
Jest git.
Tylko zimne, ale dobre.
Kaper od jeden do dziesięciu? dwa na...
Jest zimne, więc osiem.
Dobra.
Ty chciałeś...
Kosztujemy alkohol.
Palinka. Cheers.
Tutaj.
Let's palinka.
Zdrówko, panowie.
O, wypala fajnie.
No, czuć. Ale dobre. Adwokacik na swoim miejscu. Wszystko działa.
Taki lan to ja rozumiem.
Chcesz popitki? Taki ja, no to ja rozumiem. Podam się napić coli.
Nie, tam.
Ale smaczne.
Very good, guys. Very good.
Thank you. You are great eaters. You are humble.
Szybko przedstawię pokój, bo dotarliśmy. Wygląda jak łóżko małżeńskie, ale na szczęście są dwa pojedyncze, bo nie chciałbym spać z tym człowiekiem. Niestety widoków nie mamy tak jak koledzy z Virtus Pro. Nie dostaliśmy takich ładnych widoków na morze.
No, smutne to jest trochę.
No ale trudno, tu nie przyjechaliśmy po widoki, tylko po zwycięstwo, co nie, Kacper?
No, jasne.
Elo. Numer dwa, witam serdecznie. Jesteśmy już po śniadanku z Kacperkiem.
Zamknij chociaż drzwi.
Spokojnie. Tutaj jest śniadanko, jak widać. Tak przedstawia się nasz hotel, jest bardzo ładny, nie wiem, czy to mówiłem wczoraj. Idziemy właśnie sobie pograć w gierkę do Prakroomu. Musimy się rozgrzać dzisiaj, bo mamy jako jedyny dzień przerwy, można powiedzieć. My i N I P tylko. Wczoraj sobie wieczorkiem co robiliśmy O P S, troszeczkę byliśmy zobaczyć sobie tam.
Byliśmy na mieście, na jachcie, wypiliśmy sobie piweczko.
No, na spokojnie wieczorek.
Pogadaliśmy. Fajnie było.
No, no i dzisiaj już typowo do pracy, można powiedzieć.
A, do roboty.
Do roboty wjeżdżamy. Dobra, lecimy do Prakroomu. A, jeszcze musimy załatwić sobie y, pościel, ponieważ mi i y, Kacprowi oczywiście dali małżeńskie, nie?
Pościel. Dali jedno małżeńskie.
O. Tak to wygląda z windy. Zajebiście.
Elo.
Dzień rozgrzeweczki. O, tam gra Virtus teraz na Tricked. Pierwszy meczek turnieju. Wygrywają. Chłopaki się rozgrzewają. O, Morel na paskach gra. Taki słaby.
Wypada?
Taki słaby dlatego. To ja oczywiście. To nie jest tak, nie? Patrzcie, analizka. Nikt nie ma szans jutro. A tu Tomasz Pecher Wójcik.
Jest dobrze, tak?
Idziemy na spacerek, żeby troszeczkę odświeżyć umysły. I idziemy zobaczyć ten y, znany most w Budapeszcie. Jakieś tam... No, czyli bardzo. Jakieś foteczki, coś tam porobimy. No i wracamy do pracy dalej. Jak się dzisiaj trenowało?
Zajebiście, na fajnych monitorach.
A właśnie, no monitory mamy słabiutkie, sto czterdzieści cztery herce, ale to tylko w Prakrumie. Tutaj znany most. A tam nasz hotel. Idziemy na basenik się wychillować.
Tak to właśnie wygląda. Popatrzmy tutaj. Adwokacik gotowy. Gdzie reszta ekipy? Uuu, <laughs> tego, tego nie miało być. Jest i on.
Aha, witam.
Match day today, we are playing against N I P.
Easy win for N I P, adwokacik.
Dzisiejszy dzień niestety nie miałem czasu nagrać, ponieważ byłem skupiony na grze i mojej drużynie. Pokaż się, Kacper, co tu trzymasz.
Co? No tutaj...
Dzisiaj zmieniamy nazwę na Adwomeister na jeden wieczór, ponieważ jutro mamy wolne. Morel Sprite tylko.
Do góry, nie?
Boże, Jagerek to jest.
Chipsy.
Chipsy, cola, gramy w Lola.
No każdy ma to, co lubi. Morel ma Sprite'a, ty masz chipsy, a Kaper ma kurwa Jagera, nie?
Kopiesz mnie prądem.
Ale gdzie lecimy teraz?
Każdy ma odpowiednie rzeczy.
Czy ja nic nie mam, bo ja nic nie lubię ogólnie.
Chodźcie na
Masz nas.
No właśnie, mamy problem. Jesteśmy głodni i nie możemy jeść. Co to skomentujesz?
<laughs> Tyle, no. On już ma swoje, zostaw go.
Tyle, kurwa. Już nie chcę mi się z tobą gadać, kurwa. Z nikim mi się nie chce gadać. Naprawdę tylko czekam na to.
Opowiedz o dzisiejszym, o dzisiejszych meczach.
O dzisiejszym dniu to tak. Pierwszy meczyk na N I P. Train był do wyciągnięcia. No nie wyszło, oczywiście Szpero w klaczu, no. No nie spodziewałem się nic innego.
Tutaj właśnie w tym momencie stacje będą pokazane tego meczu.
No. No potem na... Jaka była mapa? No w Overpassie to nawet jest, nie pierliśmy, tak naprawdę.
<laughs> Piękny wywiad.
No, drugi meczyk.
A drugi meczek?
Przygotowaliśmy się, oglądaliśmy sedemka.
No nie też oglądaliśmy.
No ale to... Cio, cio, nie.
Szpero cię zmotywował.
A czy nie no, no nie poglądaliśmy.
Nie, ale analiza się przydała.
Oczywiście, że tak, no.
Bardzo się przydała. No i co, poszło gładko. Jesteśmy w ćwierćfinale. Zapraszam w sobotę na trik, tutaj na mecz, jo.
Gość na plus wyszedł i se kupił od razu, pa.
Tak, no, jest co świętować.
Tak.
<laughs> Rzadko się takie coś zdarza.
Bez kitu, ej, to było dobre. Siemanko, dzisiaj mamy wolny dzień. I akurat w sumie to nie taki wolny, bo mamy mecz na Bipro.
Eee, koniec pauzy.
Oficjal. Dobra, koniec pauzy, muszę iść grać. Za, wrócę za chwilę.
No to daj mi drugą
Admin nas trollował. Jeszcze mam chwilę, żeby pogadać. Więc gramy mecz na Bipro. Dzisiaj przygotowujemy się też troszkę na mecz Streak, który zagramy jutro.
Gość miankę zajebał, nie?
Co? Kto?
No, on.
Ja ci rzuciłem moją M-kę.
Idiota.
A tam leży moja A W P. Kurwa, znowu wodę se wylałem.
Nie, no gość, kurwa.
Raz. Siemanko, jesteśmy już na scenie, jak widać. Będziemy grali na trik. Niestety nie nagrywałem nic, bo mam problem z kamerą i z baterią. Kaper, jak nastawienie przed meczem?
No nie dobrze, no. Nie mamy nic do stracenia.
Tak?
Będzie jak damy radę.
Damy radę? No i tak to wygląda, na razie nikogo nie ma. Virtus wygrał mecz przed chwilą. No ja postaram się ponagrywać jeszcze po meczu coś, bo tak jak mówię, pożyczyłem kamerę na chwilę. No wczoraj co, rozgrzewaliśmy się, przygotowaliśmy się pod mecz Strict. Zaskoczymy ich weto chyba. Jętker? Zaskoczymy weto dzisiaj?
No proste, że tak, proste, że tak.
Hundena? No, wszystkich zaskoczymy, samych siebie pewnie też. <laughs> Dobra, kończę. So ban overpass.
O. Siemanko, mamy dzisiaj niedzielę. Wczoraj niestety porażka na Tricked. Nuka zaskoczyliśmy dzięki temu panu. Muszę przyznać, że tutaj nie dość, że dobrze grał, to się fajnie przygotował. Na naszych mapkach niestety, czyli Inferno i Train trochę zassaliśmy, no ale trudno. No i co? Zajęliśmy piąte, szóste miejsce na V cztery. Wczoraj adwokacik był lany, trzeba było, że tak powiem, uczcić niezły wynik, ale mógł być lepszy, wiadomo.
Ponagrywać cię?
Nie sam pogadam się.
Mogę być twoim operatorem.
Nie, to jeszcze nie te czasy. Jak będę miał sto tysięcy subów, to, to będziemy mieli, będę mógł, będę mógł zatrudnić kogoś na swój kanał, już będę mógł mu płacić zajebistą wypłatkę pieniędzy.
Jeszcze nie. Subskrybujcie, tutaj jest czerwony guziczek. Wypłatę.
No tylko musicie, wiecie, wbijać suby. No a tak serio?
Chodźcie tu w lewo, chodźcie.
Idziemy szukać teraz suwenirów i uciekamy do domu po fajnym turnieju. Właśnie wjechaliśmy w suwenirki. Jest to ostatni zakup przed wyjazdem do domciu. Mamy tutaj prawdziwych, prawdziwych koneserów magnesów. Co panowie powiecie o tych magnesach?
Jest śliczny wręcz.
Tak? Dlaczego? Powiedz mi, co on ma w sobie takiego?
Tutaj ma takie te. Jest napisane Budapeszt i to miasto.
No, koneserzy się znają, widać, tutaj oceniają. No i co, kupimy to? Kieliszki, to nie dla mnie, ja nie piję już. Po tym lanie nowy człowiek.
Polanie.
No, od jutra się zmieniam. Od poniedziałku, jak to bywa, nie? Zawsze.
Kup se kaper.
Czy trochę za dużo jest, kurwa, popie się. Próbuję jednak.
Ładnie wygląda. Nie, ładnie. Dobrze wygląda. No, dobrze wyglądasz. Tak? Taki raper. Weź sobie rapuj coś.
Mów raper, yo, yo. Tam, tam.
Zajebisty raper.
Dobra.
O, śmieję się zaraz.
Unboxing, no.
Kubeczek.
Na channel, channel Szpero.
Kubeczek. Na kawkę, herbatkę, misia. Podobny do szpera, do tego kupiłem.
Piękny.
I magnesik. Ale nie chcę mi się ich wyjmować.
Ok.
Ja ci pokażę magnesik.
No z dupy wyjmuję.
Z dupy wyjmuję. Widzisz? Budapest. W sumie kupiłem pierwszy lepszy, bo byle mieć pamiątkę, to nieważne jaką.
Piękny.
Byle być, wiesz.
Na lodóweczkę sobie nakleisz?
Tak. Pokażę moją lodówkę w tym vlogu zaraz, jak będę w domu, tak będzie tak teraz. I cyk, Budapest. I naklejamy na lodóweczkę, na przykład tutaj. I mamy piękną kolekcję. Manko, ja już w domu, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i vlog wam się podobał. Chciałbym na koniec podziękować przede wszystkim kibicom za wsparcie dla adwokacika, bo no jest to zajebiście miłe dla nas. Chcę podziękować Imain Pro, czyli mojej agencji, za pomoc w wyjeździe. Chcę podziękować chłopakowi Jakub Salwa, który pomógł nam też troszeczkę w analizach przeciwników na tym turnieju. Oraz oczywiście całej mojej ekipie i bratu od Jędkera Krzyśkowi, który też zajebiście się nam tutaj przydał jako menadżer i ogólnie pomagał we wszystkim. Także dzięki wszystkim za oglądanie.
Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba i do następnego. Mam nadzieję wkrótce. Elo!